Po raz 10. odbył się w Sieradzu Festiwal Recyklingu. Wówczas była to pierwsza tego typu impreza w województwie łódzkim.
10. Festiwal Recyklingu w Sieradzu. Bardzo ciekawe wydarzenie. W tej chwili coraz bardziej ekologiczne i coraz bardziej edukacyjno-rozrywkowe. Mam nadzieję, że każdy dla siebie znajdzie coś ciekawego. Zmieniamy formułę i to jest bardzo ważne i informujemy o tym od bardzo dawna. Myślę, że ona się na dłuższą metę spodoba i mam nadzieję, że ta współpraca będzie utrwalona i będziemy mogli tak organizować takie wydarzenia nie tylko w tym roku, ale również w latach kolejnych.
Rzeczywiście warto organizować tego rodzaju imprezy. Po 10 latach to już chyba można podsumować efekty.
No, bardzo się cieszę, że ktoś kiedyś wpadł na ten pomysł i zorganizował ten festiwal recyklingu, bo to był strzał w dziesiątkę. No, po 10 latach widzimy, że impreza niezmiennym powodzeniem się cieszy, chyba coraz większym. Powolutku zmieniamy konwencję tej imprezy, bo zwykle poświęcona była segregacji odpadów, przynosiliśmy odpady, otrzymywaliśmy sadzonki i tak mało dodatkowo się działo. W tej chwili staramy się, żeby stała się to impreza edukacyjno-rekreacyjna, taka typowo piknikowa, rodzinna, dlatego zapraszamy rodziny z dziećmi do wzięcia udziału w mnóstwie konkurencji, w różnorodnych konkurencjach, które tutaj się odbywają.
Tym razem festiwal odbywał się pod hasłem Historia kołem się toczy. Współorganizatorem było Centrum Utylizacji Opon Organizacja Odzysku S.A.
Mamy nadzieję, że właśnie my tutaj nadamy taki dodatkowy akcent ekologiczny, bo właśnie tym się zajmujemy. Zbieramy zużyte opony, zagospodarujemy i dzięki temu Polska jest jednym z liderów europejskich w gospodarce odpadami właśnie tego rodzaju.
Jedną z atrakcji była możliwość poprawienia kondycji. Zrzuć oponkę to też okazja do pozbycia się zbędnych kilogramów, czyli przysłowiowej oponki. Było też coś dla silnych – rzut oponą.
Bardzo dobrze. No, to prawda wiatr trochę przeszkadzał, ale nie było źle. Pierwszy byłem. <laughs> Nie, proste.
Czy to jest trudne? A co pan sądzi o takim rodzaju promowania właściwych zachowań ekologicznych?
No cóż, no jak najbardziej. No, trzeba promować ekologię, no bo dziura ozonowa, wiadomo, niszczymy środowisko, więc no, trzeba wpływać, wszyscy musimy wpływać ekologicznie, promować ekologiczne postawy, no i zachowywać się ekologicznie.
Każdy może i powinien dbać o środowisko, dlatego warto poznawać różne działania proekologiczne. Kogo trudniej edukować, dzieci czy dorosłych?
No oczywiście dorosłych, bo dorosłych edukujemy Przez kieszeń, ekonomicznie w zasadzie. Mało dorosłych jest podatnych na taką edukację świadomościową, takie zmienianie świadomości, bo już pewne schematy, pewne nawyki mają wypracowane i to jest ciężko. Natomiast jeśli chodzi o dzieci, no są tak wdzięcznym materiałem edukacyjnym, to wszyscy doskonale wiemy. Wystarczy popatrzeć na przedszkolaki, które występują na scenie dzisiaj, albo zobaczyć, jakim zaangażowaniem dzieci opowiadają o recyklingu w stoiskach, które zorganizowały same, wyrysowały te wszystkie plakaty, potworzyły mnóstwo gadżetów takich, które będą nam o tym recyklingu przypominały i uświadamiały nas. No to przekonuje mnie do tego, że dzieci są wspaniałym materiałem do edukacji, ale myślę, że poprzez dzieci docieramy również do dorosłych i do dziadków i babci.
Rzeczywiście występy przedszkolaków wzbudzały zachwyt. Dzieci przygotowały piękne i mądre przedstawienia, no i grały wspaniale.
Gdy się do życia wiosną świat budzi, przyroda pisze apel do ludzi.
Ile jeszcze pani przejdzie?
Rośliny, to nie zwierzęta! O naszym zdrowiu nikt nie pamięta. Trujące ścieki, trujące dymy, bez kremów my się po prostu dusimy. A gdy ujrzymy w trującym brudzie, na martwej ziemi zginą też ludzie. To już się z wami w zgodzie przyjaźni, niech nie popęknie wam wyobraźni. Biedronka w kropki nad łąką lata, a świerszczyk na skrzypkach melodię splata. Już kwitną kwiaty i słonko świeci, zwyczajnie z tego się cieszą dzieci.
Who can say where the road goes, where the day flows? Only time. And who can say if your love grows as your heart chose? Only time. Who can say where the road goes, where the day flows? Only time. Who knows? Only time. Who knows?
Ekologia słowo znane w całym świecie powtarzane, znaczy gdy nie było śmieci i świat czysty miały dzieci, to chce chronić środowisko, musi o nim wiedzieć wszystko i dlatego dziś się uczmy, jak najlepiej chronić je.
Wow, I feel good. I knew that I would not. I feel good. I knew that I would not. So good, so good. I got you. Wow, I feel nice. Sugar and spice. I feel nice. Sugar and spice. So nice, so nice. I got you.
Chce chronić środowisko, musi o nim wiedzieć wszystko, więc dlatego dziś się uczmy, jak najlepiej chronić je.
Na uczestników festiwalu czekało miasteczko recyklingu. Wszystko przygotowali uczniowie sieradzkich szkół.
Powiem szczerze, że jestem zaskoczona wspaniałym przygotowaniem dzieci. Wystartowało 9 szkół, mamy 9 stoisk informacyjno-edukacyjnych, na których mieszkańcy Sieradza mogą się dowiedzieć ciekawych rzeczy na temat recyklingu poszczególnych grup odpadów, bo szkoły losowały tematykę swoich stoisk. I tam też można otrzymywać ekodukaty.
Pytania dotyczyły zarówno metalu, papieru, jak i szkła. Nie wystarczyło jednak powiedzieć, co z nimi robić. Warto było wiedzieć na przykład, jakie są rodzaje szkła, czy jaką temperaturę powinien mieć dobrze zrobiony kompost. Były też konkursy łatwiejsze, jak rzucanie baterią czy metalowymi śrubkami do pudełek. Ekodukaty potrzebne były, żeby otrzymać sadzonki. Co pan sądzi o takiej imprezie?
Myślę, że to jest pożyteczna rzecz. Ludzie pozbędą się, jakby nie powiedzieć, odpadów i to jest, no już za chyba to już któryś raz i cieszy się powodzeniem, jakby najbardziej.
Dlaczego warto coś takiego robić?
A, no bo wtedy tak się mniej zanieczyszcza świat i przy tym ludzie, że tak powiem, nie gniją, tak, w śmieciach różnych, bo cały czas widzę, na przykład jak sobie jadę rowerem, że pełno tam śmieci jest.
Że normalnie to można powiedzieć zasypane śmieciami, a nie takie czyste. I na przykład takie roślinki to mogą przyczynić się do rozwoju ekologii i więcej tlenu mogą wytworzyć.
Jest to bardzo potrzebne, żeby nie niszczyć środowiska, żeby ziemia była taka czysta, jak po prostu super było.
Myślisz, że to jest trudne przekonać szczególnie dorosłych do tego, że trzeba się trochę wysilić?
Nie, ten festiwal pomógł mi na przykład i moim rodzicom poznać, jak powstaje recykling, jak nie niszczyć środowiska i to jest proste, po prostu trzeba zrozumieć to.
Podczas festiwalu recyklingu wszystko wydawało się prostsze. Można było porozmawiać z ekspertami, można było podziwiać piękną ekobiżuterię wykonaną przez podopiecznych Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Sieradzu. Podczas zabawy wiedza po prostu łatwiej wchodziła do głów.